One. All right. Come on.
Trwa Impact Day, przygotowaliśmy masę atrakcji dla studentów. Dzisiaj też otworzyliśmy salę pod patronatem Deloitte.
Here we go. Yeah. A two, three, four. Come on.
Biorąc udział w takich wydarzeniach, dajemy studentom możliwość rozmowy z pracownikami Deloitte, którzy na co dzień pracują w obszarach biznesowych i mogą podzielić się praktyczną wiedzą na temat ich pracy.
Na wydarzeniach dla studentów zapraszamy młodych ludzi do tego, aby podzielili się z nami, jaki oni mają wpływ na swoją lokalną społeczność, na relacje studenckie, na biznes i na ekologię.
Wybieram transport publiczny.
A ja zbieram plastikowe nakrętki, które później oddaję na cele charytatywne.
Segreguję odpady. Zero waste, reduce, reuse, recycle.
Dbam o to, aby nie marnować wody.